Biblia jest bardzo uniwersalną księgą i w związku z tym czasami mówi o rzeczach, które nie dotyczą wyłącznie chrześcijan. Są to tematy, które ludzie, którzy nie są uczniami Jezusa, mogą też zastosować. I dzisiejszy temat związany jest właśnie z tym, jak sobie zjednać innych ludzi, czyli jak sprawić w sposób etyczny poprzez rozwój swojego charakteru, żeby inni ludzie byli bardziej po naszej stronie. I jest takie bardzo dobre miejsce w Dziejach Apostolskich, my dalej siedzimy w tej księdze, takie miejsce, które na przykładzie pewnego człowieka, Apollosa, pokazuje pewną uniwersalną prawdę odnośnie zjednywania sobie innych ludzi. To jest dłuższy fragment, ten, do którego dzisiaj chciałem razem z wami sięgnąć, więc pozwólcie, że już tylko przeczytam go w wersji The Message. Dla tych z was, którzy śledzą tekst na bieżąco, jesteśmy w 18 rozdziale i będziemy czytali od 24 do 28 wersetu. Posłuchajcie i jestem przekonany, że domyślicie się, na czym polega ta konkretna umiejętność, ta umiejętność zjednywania sobie innych ludzi. Tak to brzmi. W Efezie natomiast pojawił się człowiek imieniem Apollos. Był Żydem urodzonym w Aleksandrii w Egipcie, świetnym mówcą, który elokwentnie i w mocy zwiastował Słowo Boże. Apollos był dobrze wykształcony w zakresie drogi Pana i pełen zapału dla niego. Trafnie omawiał wszystko, co dotyczyło Jezusa, ale tylko do momentu, gdy Jezus został ochrzczony przez Jana. Pełen mocy dzielił się Ewangelią ze słuchającymi w synagodze. Kiedy Pryscyla i Akwila, to tacy chrześcijańscy liderzy z tamtego rejonu, posłuchali jego słów, wzięli Apollosa na stronę i wprowadzili go w historię dalszych losów Jezusa. Kiedy zatem Apollos chciał wybrać się do Achai, przyjaciele z Efezu udzielili mu błogosławieństwa i napisali list rekomendacyjny. Poprosili w nim uczniów z Achai, by ci przyjęli Apollosa z otwartymi rękoma. Takie przyjęcie przyniosło wspaniałe efekty. Apollos okazał się wielką pomocą dla tych, którzy uwierzyli Panu i odpowiedzieli na jego hojne zaproszenie do zbawienia. Szczególnie przydawał się w debatach publicznych z Żydami, kiedy udowadniał krok po kroku na podstawie pism, że to właśnie Jezus był Bożym Mesjaszem. Mamy tutaj do czynienia z Apollosem.
który wydaje się być, no tak można byłoby go chyba określić, początkowym ewangelistą. Dobrze wykształcony, pełen zapału, trafnie omawiał wszystko, co dotyczyło Jezusa, ale czytamy tutaj o ciekawym przypisie aż do momentu, albo tylko do momentu, kiedy Jezus został ochrzczony przez Jana. Czyli dzielił się Ewangelią na temat Jezusa, jego roli, jego działania, jego znaczenia. W efekcie, no, w obszarze czy w okresie, o może tak, bardzo ograniczonym czasowo, no bo w zasadzie służba Jezusa, tak można chyba w skrócie powiedzieć, charakteryzowała się tym, że chrzest Jana Chrzciciela odbył się na samym jej początku. Tak mi się wydaje, że gdyby przyjąć całe życie służby, tak, całą służbę Jezusa jako około okres 3 lat, no to myślę sobie, i te 3 lata to byłaby jedna godzina, no to myślę, że okres do chrztu, przed chrztem, w ramach tej jednej godziny to są pierwsze 2 minuty. Więc Apollos był niesłychanie elokwentny, <laughs> jak tu jest napisane, i potrzebował wiele mocy, żeby z 2 minut materiału opowiadać o Jezusie. No i wszystko było jak gdyby dobrze, bo on pełen mocy dzielił się Ewangelią na podstawie tak bardzo ograniczonych informacji, kiedy lokalni liderzy, małżeństwo Pryscylla i Akwila, posłuchali Apollosa, wzięli go na stronę, ładnie powiedziane, i wprowadzili go w dalszą historię losów Jezusa. Jak powołał uczniów, jak czynił cuda, jak uzdrawiał ludzi, jak wyganiał demony, czego nauczał, jak wysyłał swoich uczniów, żeby czynili to samo. Co uczynił w zakresie wypełnienia prawa, jakie walki intelektualne, duchowe toczył z faryzeuszami, jak poszedł do Jerozolimy, jak oddał życie za każdego człowieka na świecie i w jaki sposób zmarł na krzyżu za nasze grzechy i zmartwychwstał, a potem został zabrany do nieba. No, czyli pozostałe 58 minut tej metaforycznej oczywiście godziny. I tu pojawia się ta myśl, ta cecha charakteru, która odpowiada za zjednywanie sobie ludzi. No bo wyobraź sobie, że coś ci idzie dobrze. Masz swoich słuchaczy, masz grupę ludzi, czujesz, że czynisz coś dla Boga i to jest naprawdę, no, przynosi słodki owoc. Kiedy pojawiają się starsi wierzący, którzy znali historii tego Jezusa nieco albo bardzo nieco więcej, biorą cię na stronę, zwracają ci uwagę, dopełniają tego obrazu i ekwipują ciebie w znacznie więcej informacji, tego jak gdyby ciężaru duchowego i uwaga, a ty się nie obrażasz. <laughs> Ty się nie obrażasz. Ty przyjmujesz to z takim duchowym aha, ojej, nie wiedziałem, ale super, teraz to tylko lepiej. To jest ta cecha, nieobrażalność. Nieobrażanie się, brak możliwości bycia urażonym przez kogoś. Brak tego wewnętrznego przekonania, że to ja mam rację i nikt mi nie będzie mówił, co mam robić. No Apollos, dobrze, że napisali, że był Żydem urodzonym w Egipcie, bo byśmy powiedzieli, no Polakiem to na pewno nie był, bo Polak by się normalnie obraził na śmierć. Jak możesz mi zwracać uwagę, skoro ja zwiastuję Ewangelię? I to jest ta genialna cecha Apollosa. To nie jest jedyne miejsce, gdzie czytamy o Apollosie, a już dzisiaj nie będziemy dalej jak gdyby tego jego roli poruszać, ale to, co widać od 27 wersetu, czyli od wersetu, kiedy zaczyna występować Apollos w wersji 2.0, czyli wersja 1.0 to kiedy dzielił się Ewangelią, wiedząc bardzo niewiele o Jezusie, i od 27 wersetu Apollos 2.0, czyli ten nieobrażalny, ten, który nie da się pokonać, nie da się zastraszyć własnym ego. Apollos, pouczony przez Pryscylę i Akwilę, zobaczcie, od 27 wersetu dostaje błogosławieństwo przyjaciół z Efezu, dostaje list rekomendacyjny, dostaje prośbę, żeby w Achai przyjęto Apollosa z otwartymi rękoma i to przyniosło wspaniałe efekty. Apollos, który zjednał sobie ludzi, nauczył się albo wypracował sobie w taką umiejętność tej w pokorze przyjmowania tego, że może wszystkiego nie wiem, nie zjadłem wszystkich rozumów, może czegoś, jakiejś informacji nie mam, coś źle interpretuję. Ten właśnie Apollos, który zjednał sobie Pryscylę i Akwilę, który zjednał sobie ludzi w Achai, nauczony więcej na temat Jezusa, okazał się wielką pomocą dla tych, którzy uwierzyli. Przydawał się w debatach publicznych z Żydami, gdzie krok po kroku na podstawie pism udowadniał, że to właśnie Jezus był Bożym Mesjaszem. I to jest ta kwintesencja tego, czym w sposób najbardziej radykalny na świecie chrześcijaństwo w praktycznym wymiarze ludzkich zachowań, ludzkiego charakteru, ludzkiej osobowości różni się od tego świata. Czym chrześcijanin, który Kiedyś może mógłby się obrazić, obruszyć, być defensywny, czuć się urażony, zraniony, poruszony do głębi tym, że ktoś mu zwraca uwagę, czym chrześcijanin w wersji 2.0 różni się od człowieka na ulicy, a mianowicie ma tego wewnętrznego Apollosa, który jest nieobrażalny, który mówi: super, że mi o tym powiedzieliście. O ja nie wiedziałem. Teraz to ma sens, teraz to się składa, teraz to rzeczywiście zadziała. I ten Apollos był używany przez Boga dalej w tej swojej drodze w wersji Apollosa 2.0 w sposób wspaniały, w sposób daleko przewyższający to, co osiągnął w wersji 1.0, a przy okazji, jak czytamy tutaj, przydawał się, był rekomendowany, został przyjęty, przynosił wspaniałe efekty. Czyli jednał sobie ludzi, dlatego że nie pozwolił sobie na to, żeby się obrazić, żeby się boczyć na kogoś. Historia Apollosa pokazuje mi bardzo jednoznacznie, <laughs> jak olbrzymia droga przede mną w tym zakresie. Bo we mnie często jest ten protest, jak możesz zwracać mi uwagę? Tak się starałem. Zobacz, jakie są efekty. Ty nie wiesz wszystkiego, ty nie wiesz, ile kosztuje ta służba. Kiedy ktoś zwróci mi uwagę, to wszystko się we mnie najpierw spina, a potem chcę skoczyć takim bardzo nieapollosowym tygrysim skokiem komuś do gardła. A przecież nie tak powinno być. Nie, przecież nie taki był Jezus. Przecież nie tak powinniśmy postępować. Jeżeli uznam, że ważniejsze jest to, żeby zjednać sobie człowieka, to będę starał się, będę znajdował w sobie determinację do tego, żeby nie zareagować defensywnie, żeby nie zareagować obrażaniem się, żeby nie przypisywać mojemu rozmówcy jakichś złych pobudek, chęci, nie wiem, postawienia mnie na właściwym miejscu, bo czegoś nie wiedziałem, bo jestem młodszy w wierze. No, to jest ta piękna perspektywa, kiedy w Kościele możesz komuś zwrócić uwagę w miłości, bo wiesz, że on się nie obrazi, że on cię nie zaatakuje, dlatego że jutro on tobie może zwrócić uwagę w miłości i wie, że ty się nie zdenerwujesz i nie rzucisz mu się do gardła.
Apollos nie jest jakąś kluczową postacią Nowego Testamentu, nie jest nawet kluczową postacią tych okolic Kościoła, gdzie poruszał się apostoł Paweł, ale takie historie właśnie jak Barnaba, syn pocieszenia, jak Apollos nieobrażalny, budują takie, we mnie przynajmniej, przekonanie, że to są piękne postawy, których tak bardzo potrzebujemy w XXI wieku. I chciałem się tym z wami dzisiaj krótko podzielić. O tym, jak zjednać sobie innych ludzi. Jeżeli tacy będziemy, to naprawdę nam wszystkim ze sobą nawzajem będzie się żyło łatwiej. No przecież już mamy wystarczająco dużo stresów w tym okresie czasów ostatecznych. Życzę Ci Apollosa, życzę Ci tego, żebyś była nieobrażalna. Nie dlatego, że masz jakieś wewnętrzne predyspozycje, tylko dlatego, że ten, który żyje w tobie, zniósł wszystko, żeby wyzwolić ciebie, wypuścić na wolność, uwolnić od grzechu i dać przyszłość pełną pokoju. Tego Ci życzę.